No.
No, no biedny piesek. Trzęsie cały jakiś... Ty kurwa, jaka jest w ogóle, jaka jest w ogóle radocha kurwa? Puszczania, chuj z tymi fajerwerkami, fajerwerki robią jakieś gówno jebane na niebie. Ale jaka jest kurwa radocha? Puszczania tych petard jebanych, takie kurwa, ło, a uguaga, uguaga kurwa, głośny dźwięk jest. Nie mam I Q kurwa, mam I Q na poziomie małpy, albo w ogóle kurwa nie mam, jestem jebanym idiotą. Zobacz jaki fajny jestem. Wety, wety kurwa, nie, nie, weź się kurwa po prostu stizuj egzystencję, co? Nie możesz mnie bić, nie można być głupim. Pamiętasz, jak mówiliśmy, że nie można być głupim?
Tak.
No to, no to dobrze, że pamiętasz, bo nie można być głupim, przestań być głupi. Nie, nie można być głupi.
Never again will arrogance lead
A cię zaraz spierdolę na kurwę. Jebać cię, kurwa, psie, H, W, D, P. H, W, C. C, nie.
Quiet step.
Zasady trzymamy się, jebać policję. Jebamy się, kurwa, mafia, gang. No ty mnie kurwa z kuniem, to zbuliowanie jest, nie można tak, nie można być głupim. Ani mądrym też nie można być, bo wtedy jest się głupim, jak się jest mądrym. Wiesz o tym? Ale głupi ty jesteś, nie można być głupim. A jesteś ty jesteś zjebana, kurwa. Beka z ciebie jest zjebana. A beka. Ale jesteś rozjebany teraz. To po prostu to był kurwa Challenger Juke. Po prostu za coś takiego ja powinien automatycznie dostać Challengera. I Prek powinien mi kurwa chuja obciągnąć. Za coś za takiego place'a. A prawie trafiłem. Tylko ty cheatujesz pewnie, co? Już tam bola odpaliłeś. Chuju.
No, co ty kurwa, bo taki mądry jesteś? Co, kurwa? Czekaj, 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 nie bij mnie, nie bij mnie, bo ja ci to... Dobra, już możesz mnie bić jednak. Bo tutaj psa dawałem na kolano, bo się biedny boi, wiesz? Tych kurwa jebanych debili, co fajerwerki puszczają. To w ogóle kurwa za, za, za radość jest spuszczenie tych jebanych fajerwerków. To kurwa tylko no-brainy puszczają. Nie wiem ile trzeba mieć I Q, tak z dwa może trzeba mieć, żeby fajerwerki puszczać. Kurwa, jak myślisz, ile trzeba mieć I Q? No właśnie, no tak jak mówię, no, no, no to, to widzisz, to się zgadzamy.
Dwa.
Mistrzowie Lee Sina się zgadzają razem tutaj. No i co kurwa, nieźle mnie trafiłeś, kolego. <laughs> Prawie się udało! Prawie się udał trik.
Wizja, wizja!
<laughs> No wizja kurwa, no.
Że nie zszedł przez przypadek.
No i co, cwaniaczku? Prawie się udało.
<laughs> Kurwa, co to było?
<laughs> No nie wiem, no kurwa, ty taki jebany jest.
Klasnął ziemię tymi pośladami, kurwa, grubymi.
Nie, nie wiem, nie możesz, nie możesz nic kurwa zrobić, tam jestem nie do zajebania. Kurwa, typeczku. Ty puniu.